Towarzysze, więc nagrywam ten krótki filmik, by zameldować, że wczoraj ponownie towarzysz Michał został zatrzymany podczas krótkich wakacji w Polsce przez polskie służby. Przypominam, że zostałem zatrzymany siódmego lipca przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Powodem mojego zatrzymania przez Agencję Bez- Bezpieczeństwa Wewnętrznego były wezwania przez warszawską prokuraturę. Te wezwania y, prokuratury do mnie nie mogły dotrzeć z tego faktu, gdyż po prostu w Polsce jestem bezdomny i y, tutaj listy wysyłane na adres Polski, który nie istnieje, do mnie nie docierały. Więc zostałem ukarany za to, że jestem biedny, za to, że nie mam domu, za to, że jestem bezdomny. Zostałem ukarany tutaj przedstawieniem, że dom mojej mamy, w którym się zatrzymałem, zatrzymałem z moim synkiem, pokazując mojej mamie wnuka, wnuka, którego nie wiedziała, nie widziała od wielu, wielu miesięcy. No, polskie państwo rządzone przez PiS tak bardzo troszczy się o wartości rodzinne, że kiedy babcia widzi swojego wnuka, no to wkraczają służby, to wkracza A B W i tutaj robi przedstawienie, aresztując ojca właśnie w parku w czasie biegania, robiąc tutaj wielki cyrk, zakładając kajdanki i tak dalej. Więc siódmego lipca coś takiego nastąpiło na samym początku moich wakacji i ja przynajmniej myślałem, no dobra, no odbębnili tą szopkę i będę miał spokój, zwłaszcza że informacja od razu poszła w świat, od razu tutaj różne rządowe media y, związane z T V P, a więc Teleexpress, Wiadomości, a także różne portale podały informacje o moim aresztowaniu, o tym, że zostałem, że zostałem zatrzymany przez A B W, by złożyć wyjaśnienia dla prokuratury. Yy, więc wydawałoby się, że po tym, po tym całym skandalu, który nastąpił, no dalsza część moich wakacji, kiedy w końcu z tym, z tą A B W jakoś tam już sprawę wyjaśniłem, no to przynajmniej będę mógł kontynuować moje wakacje w sposób cywilizowany. Okazało się, że jest to niemożliwe. Okazało się po raz kolejny, że Polska jest państwem z gówna, że Polska jest państwem, które nie działa. I wczoraj w czasie naszego pobytu na Podlasiu, mojego i towarzyszy z P P R, udaliśmy się na Podlasie śladami zbrodni Rajsa Burego. Byliśmy między innymi w Zaleszanach. W Zaleszanach, gdzie miesiąc temu pojawił się prezydent Andrzej Duda, gdzie pół roku temu pojawił się Zandberg i Biedroń. Tam także pojawił się P P R i my właśnie zwiedzaliśmy Podlasie i kiedy Zauważyliśmy, że mamy troszkę czasu, że znajdujemy się piętnaście kilometrów od granicy białoruskiej, to spontanicznie podjęliśmy decyzję, że pojedziemy na granicę białoruską, na przejście graniczne Czeremcha. No i na tym przejściu granicznym chcieliśmy zakupić jakieś towary białoruskie, alkohol, kiełbasę, sery, czy co tam by było na składzie. No okazało się, że po pierwsze przejście graniczne jest zamknięte, więc w ogóle cała ta wycieczka była bez sensu, ale ponieważ nas wylegitymowano, no to zatrzymano nas ze względu na mnie do wyjaśnienia sprawy. Okazuje, okazało się, że wczoraj, osiemnastego lipca, czyli jedenaście dni po tej całej szopce, którą urządziła A B W, A B W dysponująca ogromnym budżetem, A B W, która obserwowała dom mojej mamy przez kilkanaście godzin, A B W, która do pojmania towarzysza Michała y, tutaj wykorzystała przynajmniej pięciu agentów, a kolejnych kilku y, tutaj pracowało y, na Rakowieckiej, donosząc różne papiery, więc A B W y, tutaj ogromne, ogromny wkład poniosło, żeby tą szopkę urządzić, ale równocześnie zapomniało wysłać maila, czy jak to tam działa, i poinformować, że towarzysz Michał, czy też Michał N, czy też Michał Nowicki, no, został doprowadzony do prokuratury i jakby odpuśćcie mu, no już się od niego od, odpieprzcie. No. Do, do Straży Granicznej Polskiej na chwilę obecną, czyli do wczoraj, taka informacja nie dotarła i po prostu oni uznali, no ale pan jest poszukiwany przez prokuraturę. No. Ja mówię, no ale no już sprawa została wyjaśniona, możecie sprawdzić w internecie. No. Oni rzeczywiście sprawdzili i rzeczywiście zobaczyli, że siódmego listopada, że siódmego lipca zostałem aresztowany. No i się właśnie zastanawiali, jak tą sprawę rozgryźć. Niestety zastanawiali się w sytuacji, kiedy no, to przejście graniczne Czeremcha wygląda tak, że są tutaj budynki należące do Polskiej Straży Granicznej, no gdzieś tam dalej są chyba budynki należące do Białoruskiej Straży Granicznej. My byliśmy na tym takim terenie ziemi niczyjej, terenie, gdzie nie ma żadnego drzewa, żadnego wielkiego budynku, gdzie można się schronić przed słońcem. Półtorej godziny siedzieliśmy na słońcu, słońcu, które w tamtym momencie, no w cieniu chyba temperatura przekraczała trzydzieści stopni, a w słońcu było na pewno czterdzieści, czterdzieści plus, więc tak siedzieliśmy na tym słońcu, roztapialiśmy się po prostu ten. Yy, Nie mogliśmy się ruszyć, musieliśmy być cały czas na widoku, a Straż Graniczna tutaj zastanawiała się, jak ten problem rozwiązać. Więc bardzo szybko tutaj te pracownicy Straży Granicznej zmienili do siebie swój stosunek. Zakładam, że w międzyczasie, tam się zresztą nic nie działo, bo przejście graniczne jest zamknięte, więc właściwie byliśmy tutaj prawie że jedynymi klientami tego przybytku. No i chyba po prostu panie pracujące w Straży Granicznej zaczęły oglądać Odrodzenie Komunizmu, czy też czytać infe-, inne informacje na nasz temat, no także później zaczęły przychodzić, uśmiechać się, nie wiem, uśmiechać, uśmiechać tutaj przyjaźnie, czy, czy, czy jakoś tak ironicznie, czy coś, no ale w każdym razie, w każdym razie no już zupełnie inaczej nas traktowano. No ale ja przede wszystkim jakby no próbowałem wytłumaczyć no absurd całej tej sytuacji. No. A B W aresztuje mnie na wakacjach, bo zaśpiewałem piosenkę i, a, a, a tutaj po jedenastu dniach od tego całego zajścia wy znowu mnie zatrzymujecie, gdyż A B W, gdyż A B W nie przekazała tej info-, no przekazała informację wszystkim mediom, ale nie przekazała informacji polskiej policji, Polskiej Straży Granicznej i innym takim służbom, więc właściwie za każdym razem, kiedy ktoś mnie będzie legitymował, no to, no to nie wiem, może jeszcze przez pół roku, no będą właśnie tam, nie wiem, za dziesięć lat przyjadę do Polski, będę, nie wiem, <laughs> dostanę mandat czy coś, a tutaj policjant sobie przypomni, no ale w roku dwa tysiące dwudziestym prokuratura tutaj wystawiła wniosek o, o, o tutaj zatrzymanie pana czy coś. No więc no jest to oczywiście skandal, no znaczy skandalem jest to, że przy tak dużych nakładach, jakie idą na polskie państwo, no to pieniądze te idą albo do jakichś właśnie, do, do jakichś obajtków, albo na jakieś tam marnotrawstwa Sasina, albo też zakupywane są jakieś tam y, myśliwce bojowe, jakieś tam F trzydzieści pięć, czy jakieś amerykańskie wynalazki typu Abrams, y, a na takie podstawowe sprawy, żeby był jakiś tam system informatyczny, gdzie tam te polskie służby, no automatycznie, kiedy coś, ktoś coś tutaj jest wyjaśnione, to od razu problem znika. No, No, no to jest dla mnie niepojęte, no nie wiem, no w kwestii bankowej, jak ktoś robi przelew czy coś, no od razu pojawia się informacja, że coś tak zostało dokonane, no polskie państwo, no w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym tego nie ogarnia. No i tutaj ta prokuratura wystawiła mi taki papier właśnie, y, który jest absurdalny, no bo on mnie jakby tutaj, y, właśnie nakazuje stawić się w prokuraturze w ciągu czterdziestu ośmiu godzin.
Mimo że ja już, mimo że ja już jakby sprawę wyjaśniłem, ale, ale no oni powiedzieli wprost, że oni mnie nie puszczą, jeśli ja tego nie podpiszę. No więc miałem do wyboru, no, albo siedzieć kolejne pięć godzin na słońcu i całkowicie się roztopić, albo podpisać to, co, co mi tam podetknęli. Oni także próbowali się skontaktować z panem prokuratorem Cieślakiem, on się chyba nazywa. No i prokurator Cieślak tak jak nie raczył pofatygować się do siedziby A W W, A B W, żeby ze mną pogadać, tak także nie raczył, by odebrać telefonu od Straży Granicznej, tej właśnie Czeremcha. Więc no ja, ja tutaj nawet nie mam pretensji do tych, do tej, do tych pracowników Straży Granicznej, gdyż oni ogólnie zachowali kulturę i ten, i, i rozumieli, jak ta sytuacja jest bardzo absurdalna. I no ale jakby no jakaś taka biurokratyczna przeszkoda, no mamy tutaj, pan tu jest, jest, jest wezwanie, musi pan coś podpisać, bo inaczej my będziemy mieli problem, no i tak, więc, więc, więc no wiecie, jakby no nie spodziewałem się, że że towarzysz Michał, przyjeżdżając na bardzo krótki przyjazd do Polski, zostanie aż dwa razy zatrzymany przez polskie służby i to naprawdę o taką pierdołę, no. My, my mówimy naprawdę pierdoła polegająca na tym, że po prostu no, zaśpiewałem piosenkę, prokuratura wy, wystawia tutaj za mną list gończy, yy, następnie yy, ten list gończy realizuje A B W, a ponownie po jakimś czasie Straż Graniczna. No, to państwo, to jest po prostu państwo z gówna.